Cześć, no witam z kolejnego vloga, właściwie takiego pierwszego prawdziwego vloga z Bangkoku. Bo oto jestem w centrum, w centrum takim historycznym centrum, nazwijmy to tak. A oczywiście autobusem tutaj przyjechałem, a właściwie dwoma autobusami. I dzisiejsze zwiedzanie zacznę od Złotego Wzgórza. Będzie to pierwsze z takich tradycyjnych, najbardziej znanych miejsc w Bangkoku, które chyba trzeba zobaczyć. No więc chodźmy. No i oto już jest i sama góra oraz widok z niej. Widać faktycznie całe miasto na wszystkie strony, mimo że nie jest to jakoś to wzgórze strasznie wysokie. A krótko o historii może tego miejsca. Ono początkowo powstało w dziewiętnastym wieku, ale w połowie dziewiętnastego wieku tutaj stała inna, taka większa stupa, czyli ta budowla, przypominająca kształtem to, co jest teraz za mną. To się wszystko zawaliło z powodu jakiegoś takiego niepewnego podłoża. Po prostu namokło i się zawaliło. Potem tutaj nic nie stało przez jakiś czas, ale ostatecznie jeszcze w drugiej połowie dziewiętnastego wieku znowu umocniono to wzgórze i postawiono tutaj właśnie świątynię buddyjską, która stoi teraz do dzisiaj. Natomiast te e, mury kamienne dodano już po czasie drugiej wojny światowej. Przejechałem teraz troszkę dalej, jeszcze bliżej tego centrum historycznego i tutaj są dwie najważniejsze rzeczy. Jedna z nich to jest słup świątynny, który tutaj powstał w tysiąc siedemset osiemdziesiątym drugim roku. To był rok założenia miasta Bangkok. Od tamtego czasu on tutaj stoi i jest takim no, symbolem założenia miasta. Po drugiej stronie ulicy natomiast mamy najważniejszy obiekt w całym mieście, czyli świątynię Szmaragdowego Buddy oraz Pałac Królewski. Okej, teraz tutaj jak się wchodzi, to w ogóle trochę skomplikowane rzeczy, bo nie można w krótkich spodenkach wejść, dlatego jest taki punkt, gdzie trzeba kupić sobie długie spodenki i one tak śmiesznie wyglądają, a kosztują dwieście batów, czyli około dwadzieścia pięć złotych.
E, gdzieś czytałem, że to jest podobno depozyt, ale jednak nie, je się kupuje po prostu <laughs> dla siebie na zawsze. Więc taka pamiątka zostaje z Bangkoku. Ten kompleks świątynny też zaczęto budować wtedy, gdy postawiono słup miasta, czyli w tysiąc siedemset osiemdziesiątym drugim, w roku założenia Bangkoku. Więc jest to już dosyć stare, ale wrażenie robi naprawdę niesamowite. Szczegółowość tego wszystkiego jest tutaj, a, no, no, <laughs> coś, coś niezwykłego. Takie rzeczy to nierzadko się widuje. Dla Tajlandczyków wstęp tutaj jest darmowy, natomiast obcokrajowcy muszą płacić pięćset batów, czyli chyba około pięćdziesięciu ośmiu złotych może, to tak na oko mówię. Natomiast w tej cenie mieści się jeszcze wstęp do dwóch innych miejsc. Jedno jakieś muzeum w Ayutthaya, to jest kilkadziesiąt czy nawet ponad sto kilometrów dobrych od Bangkoku, oraz jakieś przedstawienie w teatrze, Teatrze Królewskim chyba, jak mnie pamięć nie myli, które też jest w Bangkoku, tylko że jakiś kilometr stąd z tego miejsca i o określonych godzinach. Tutaj w tym budynku, to jest właśnie najważniejszy budynek, e, tej świątyni. Tam w środku jest taka statua, chociaż statua to złe określenie, jest bardziej jak ikona, tylko że buddyjska. Nie wiem, czy jest na to jakieś poprawne określenie tego szmaragdowego Buddy. I tam jest grupa ze czterdziestu pięćdziesięciu mnichów, którzy się obecnie modlą. Nie wolno tam robić oczywiście zdjęć, więc nie mogę pokazać, jak to dokładnie z bliska wygląda, ale mogę znaleźć zdjęcie w internecie. A to już jest i Pałac Królewski, tak mniej więcej wygląda. Em, Ten cały teren jest dosyć spory. Troszkę tutaj można się pokręcić wokół tych wszystkich budynków, tylko że do nich do środka się nie wchodzi. One są, no, zamknięte po prostu dla odwiedzających, bo one są ciągle w użyciu przez, no, władze kraju. Czasami tutaj się odbywają jakieś różnego rodzaju ceremonie.
Ten jeden pałac, główny budynek chyba jest w takim stylu, no na górze, na dachu widać bardzo takim tajskim, natomiast na dole chyba, nie wiem, europejskim. Ale te wszystkie pałace i świątynie tajskie przypominają trochę taki kompleks tych wszystkich świątyń tajskich z, z Chin. Z jakiego to miasta było? A... Z Luoyang chyba. Z Luoyang, tak. Tam był taki kompleks tajskich świątyń i nie tylko. Oczywiście tutaj to jest na kompletnie inną skalę, bo to wszystko jest większe, no i tego jest więcej. A zobaczcie, tutaj jest dyskryminacja rasowa, bo tutaj mamy miejsce na buty obcokrajowców, żeby wejść tam na górę, zobaczyć resztę muzeum. A tutaj miejsce na buty dla osób z Tajlandii. No po prostu rasizm. Kolejnym bardzo ważnym i również znanym miejscem w Bangkoku jest Wat Pho. Jest to świątynia z leżącym Buddą, który jest największy w Bangkoku, bo mierzy czterdzieści sześć metrów długości na leżąco oraz piętnaście metrów wysokości, więc jest naprawdę ogromny. A poza tym jest tutaj cały kompleks świątynny, sporo różnych budynków. Jeszcze z trzech powodów jest to ważna świątynia. Jednym z nich jest to, że jest tutaj podobno największy zbiór figurek Buddów. Jest ich tutaj naprawdę całe mnóstwo. Może nie jest to dziesięć tysięcy, tak jak na jakiejś górze w Hongkongu, którą kiedyś pokazywałem, ale też jest tego dużo. Poza tym tutaj też funkcjonowała pierwsza publiczna placówka nauczania. A jakaś edukacja tutaj się odbywała i było to pierwsze tego rodzaju miejsce w Tajlandii. No a trzeci powód jest taki, że tutaj zajmuje się też pielęgnowaniem pamięci o tradycyjnej tajskiej medycynie, w tym także tajskim masażu. Tutaj, tutaj się tym zajmują, nawet są dwie szkoły masażu. Tutaj przy ścianie jest sto osiem takich kubeczków. Można do nich wrzucać monety. Tam dalej jest takie stoisko, jest pani, która sprzedaje taki cały kosz malutkich monet jakiś. sto osiem takich monet można sobie kupić za dwadzieścia batów, czyli dwa pięćdziesiąt złotych. No i wtedy można po jednej monecie do każdego tutaj, e, wrzucić i to przynosi szczęście. A Budda jest z tej strony za mną, to jest jego tył. Przód jest z drugiej strony. Jest faktycznie ogromny, chyba większy od tego leżącego Buddy w Pekinie.
All your eyes take a mind your yeah, all your these can make 'em these. All your eyes take a mind your yeah, all your these can make 'em these. All your
Dobra, to tyle tej świątyni. Przenosimy się teraz na drugą stronę rzeki. Tam jest jeszcze jedna świątynia, którą chciałem zobaczyć. Już tak od jakiegoś czasu tutaj sobie postanawiam, że to miejsce będzie ostatnie, ale e, no jednak pójdę do jeszcze jednego. Jeszcze jest trochę czasu. Jest gorąco, ale w sumie co robić? Żeby tam się natomiast dostać, trzeba wziąć łódeczkę. Łódeczką się przepływa normalnie na drugą stronę rzeki. No i tam jest ta trzecia świątynia, Wat Arun. Przepłynięcie na drugą stronę to koszt nawet czterech batów, czyli około pięćdziesiąt groszy. No ale to jest blisko, dosłownie rzut beretem. Historia związana z powstaniem tej świątyni jest taka, że kiedyś stolicą Siamu, czyli dawnej Tajlandii, było miasto Ayutthaya, o którym już mówiłem kiedyś. Ono jest na północ od Bangkoku położone. Natomiast w tysiąc siedemset sześćdziesiątym siódmym Birmańczycy z Birmy zaatakowali Siam i no chcieli przejąć władzę nad tym terenem. Pewien generał, który się nazywał Taksin, wycofał się właśnie z Ayutthai i oddał to miasto Birmańczykom. Sam natomiast osiadł tutaj, mniej więcej w tym miejscu, gdzie jest ta świątynia. Stąd sprawował władzę, tutaj zbudował jakiś pałac królewski i tutaj powstała wtedy ta świątynia. To miejsce nazywa się Thonburi. Kiedyś było to niezależne miasto od Bangkoku, teraz jest to jednak tylko dzielnica stolicy Tajlandii. W tamtym momencie od tysiąc siedemset sześćdziesiątego siódmego roku Thonburi stało się stolicą Siamu, dowodzoną przez generała Taksina. Później stolicę przeniesiono oczywiście do Bangkoku, natomiast gdy siedziba władzy była w tym miejscu, to tutaj w tej świątyni przechowywano też szmaragdowego Buddę, który no teraz jest oczywiście przeniesiony już do świątyni Szmaragdowego Buddy w centrum Bangkoku po drugiej stronie rzeki, tam gdzie byłem na początku. Natomiast ta najważniejsza struktura, która się znajduje w Wat Arun, to jest ta wieża, która jest gdzieś tam za mną, nie wiem czy ją teraz widać. Ona ma osiemdziesiąt dwa metry wysokości i powstała w pierwszej połowie dziewiętnastego wieku. Do jej budowy użyto mozaiki z chińskich statków kupieckich, które tutaj przypływały do portu w Bangkoku i po prostu zrzucały te mozaiki, bo to było im zbędne. To było dla nich No jak śmieci właściwie. No ale tutaj oczywiście ładnie je uporządkowano, no i powstało coś naprawdę ładnego. A to jest niestety najwyżej, jak można się dostać. A wyżej już droga jest zagrodzona i no po prostu się tam nie wchodzi. Tak więc widoki nie są takie aż spektakularne, jak mogłyby się wydawać. No ale ta sama wieża jest oczywiście bardzo ładna, zwłaszcza jeśli się przyjrzy z bliska.